Jak wcześniej nie zdawałam sobie sprawy z tego, że Bucky Barnes to jest tragiczna postać, tak tak naprawdę dopiero oglądając Thunderbolts mój mózg faktycznie to złapał i zajarzył, że tak, to jest dobrze zbudowany, tragiczny chłopiec. A jeśli mnie znacie, to wiecie, że nie ma wielu rzeczy w popkulturze, która by mnie kręciła bardziej niż tragiczni chłopcy. Dlatego też postanowiłam, że sprawdzę, dlaczego ominęłam ten fakt. Dlatego też zaczęłam oglądać wszystkie filmy MCU po kolei, zaczynając od pierwszego Kapitana Ameryki, no i po kilku filmach dotarłam do właśnie tego, do Kapitana Ameryki i Zimowego Żołnierza. I tak, jak najbardziej ten film, ten seans uświadomił mi, dlaczego wcześniej nie zwróciłam na Bucky'ego większej uwagi. Oglądałam ten film na tyle dawno, że fabuła już trochę zatarła mi się w pamięci i w związku z tym nie uświadamiałam sobie, jak mało Bucky'ego jest w Zimowym Żołnierzu. Bo tak, on jest ważnym elementem intrygi, ale jednocześnie fabuła jakoś tak nie skupia się jakoś stricte na nim. Bardziej chodzi tutaj o Hydrę i o to, co się tutaj dzieje jakby właśnie w związku z tą tajną organizacją, a ten Bucky jest trochę jakimś takim dodatkiem. Dlatego, że ten film dużo bardziej skupia się właśnie na postaci Kapitana Ameryki, co nie dziwi, bo mamy to w tytule, tak, on jest głównym bohaterem, oraz na jego relacji z Czarną Wdową, która jest bardzo fajną relacją, bo jest taką relacją stricte przyjacielską po prostu. Oni mają ze sobą świetną przyjacielską chemię, co już było widać w poprzednich filmach, ale w tym wybrzmiewa to szczególnie dobrze. I chociaż Bucky jak najbardziej w tym filmie jest, to jednak jest na trzecim planie. I tak, jeżeli człowiek ogląda ten film uważnie, no to widzi, że jest to tragiczny bohater, który się w tym MCU rodzi, ale kiedy ja oglądałam te filmy po raz pierwszy, to jakoś tak nie miałam świadomości, jak ważną postacią dla Kapitana Ameryki jest Bucky Barnes i po prostu nie poświęciłam mu chyba ani jednej myśli. Szczególnie, że w tamtym okresie nie szczególnie lubiłam Kapitana Amerykę, wydawał mi się raczej taki nudno zwyczajny, a teraz po latach widzę, że tak, Kapitan Ameryka to jest ten ziomek, którego ja chcę mieć jako przyjaciela, bo jest lojalny, bo jest dobry, bo to jest ta osoba, którą no po prostu chcesz mieć obok siebie. Także jeśli tak jak ja pominęliście postać Bucky'ego wcześniej, chociaż podejrzewam, że jestem raczej w mniejszości niż w większości, to obejrzyjcie sobie jeszcze raz, bo to jest dobre kino superbohaterskie, które daje sporo frajdy, a przy okazji możecie zobaczyć rzeczy, których nie widzieliście wcześniej.